Siemka widzowie, ja jestem Julek, a to jest yy, pierwszy odcinek z tajemnicy Brookhaven R P. Dzisiaj, yy, dzisiaj, dzisiaj wam pokażemy nową tajemnicę z Brookhaven, czyli na przykład w jednym domku. Zaraz wam pokażemy.
Siemaneczko.
No tak, jest ze mną młody dzieje. Ej, Franek, na razie weź poleć na chwilę do, do jakiegoś domu, bo musimy coś im pokazać, okej? Jeszcze? Do jakiegoś domku, na byle jakiego. Yy, poleć. Yy, yy. Byle do jakiego, jakiegoś wolnego, bo, bo musimy coś widzowi pokazać. I może się telepierdniemy jakoś do mojego domu z, do, y, z podziemi Brookhaven. Y, a oczywiście z podziemi Brookhaven będziemy dzisiaj lecieć helikopterem. Mm, I mm, mm, poleć, do, ale nie do tego domu, na przykład do jakiegoś, którego można zarezerwować. Oprócz hotelowego.
No, po prostu
Szybko do jakiegoś... Dawaj, szybko do jakiegoś, y, który można zarezerwować. Na przykład... Y, tylko weź tam po drugiej stronie, bo tu są jacyś bandyci. Albo w sumie tutaj, poczekaj. I już wam widzowie pokazuję. Mm, którędy dom to się tam telepier-, telepierdnęło?
Ten taki nowy.
Który? Jak on?
Czekaj, on jest, on jest na dole.
O, jest!
Chyba.
Jest, dobra, to on.
Tak, tak. Czekaj, to pokażę wam.
Czekaj, to się ładuje, patrzcie. Bo, bo widzicie, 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 tylko że się tak długo ładuje. Patrzcie, my się telepierdniemy tutaj spod świata. Bo patrzcie, bo my się telepier-, bo my się telepierdniemy, widzicie? My się teleportujemy. My się telepier-, teleportujemy i to się, i ty, to teleportuje nas. Yy, to nas teleportuje. Mm, Jezus, mój telefon. Yy, to nas teleportuje do yy, mm, tak naprawdę. Yy, no, yy, podziemi Brookhaven, tylko nas yy, nie zabija. Chodź, Franek, właśnie będziemy, lecimy pokazać im to, gdzie to dokładnie jest. Dawaj pod świat.
Ale ja prowadzę człowieku.
No dobra, <laughs> wiem.
Ja mam premium, mój helikopter.
Ach, jak zwykle.
Helikoptera, no.
A, bo ja, ja jestem jako kierowca X D.
Bro. Kurde, no ja nie mogę.
Żeby nam nikt tu nie wracał do tego domu od razu, bo tak. No i żeby nikt nie patrzył. O. Dobra, jedź, leć, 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 leć. Może, może nam uda się dostać, bo nie wiem, czy ktoś ma taki dom sam jak my, jak ja. Bo chyba jest tylko taki jeden, to będzie chyba tylko taki jeden.
Nie,
No, czyli mój.
nie.
Ogólnie jak widzicie tutaj, trwamy
No, patrzcie.
jeśli
No, <laughs> czyli tutaj patrzcie, jak tu ładnie wygląda Polska kosmos. No, ej, dobra, chyba coś tutaj widzimy. Widzicie, to, to nas teleportuje jakby do tego.
A my chcemy wam powiedzieć, o, jest kilka takich boksów.
Nie, czekaj, bo tam jest... Yy...
Dokładnie o tych, o tym jednym boksu z tych trzech.
No, bo my się tam bugujemy, no bo, bo jeden boksów z tych trzech jest mój dom. I właśnie to nas wtedy teleportuje. I spójrzcie na te czarne. Czekaj, ja już wam pokażę z latarki może. Nie, nie, nie widać. E, spójrzcie na te czarne, widzowie. Zahamujesz? E, spójrzcie, tutaj, właśnie tutaj nas tele... E, tutaj nas teleportuje, właśnie stąd, tak jakby tyk i wchodzimy tam, ale nas nie teleportuje tutaj na dwór. E, musimy, czekaj, bo ja znam sposob, jak tutaj się dostać, poczekaj. Pa, i, ja to zrobiłem, ale ty, Franek, nie umiałeś zbytnio. Czekaj. O, jest, bingo. Dobra, y, poczekaj teraz tutaj.
Dobrze, jesteśmy tutaj.
Czekaj.
Teraz jak ktoś ma autoklikera, to boksa.
Dobra, nice. No, <laughs> to my kurde będziemy się bugować.
A ja włączam autoklikera i się buguję.
No, no też.
Julek, jak masz ustawionego autoklikera? Bo chyba za słabo.
Tego najlepsze. No, a może ustawimy sobie tysiąc na jedną minisekundę.
O, o kurde.
Ja już się spierdzieliłeś tam, ja pierdzielę.
Nie. No już jestem.
Dobra, czekaj, ja wezmę tego samego boksa co ty. Czekaj, co to było? Ten, ten, tak, ten. Ty masz jakieś lagi na tym.
Czekaj, buguję się jeszcze raz.
Nie, jak ty to robisz? Poczekaj, weź, daj mi tam pomóc. Weź.
Nie wiem, to masz źle ustawionego autoklikera.
No, a i na ile ty masz? Jezu, słodko się zada, kurde, ja pierdzielę.
Szkoda, że w Brookhaven nie można się dzisiaj teleportować.
Szkoda. Dobra, no kurde.
Julek, czekaj, jak chcesz takiego dobrego autoklikera jak ja, to musisz mieć tak.
No bo ja mam ustawione na jedną milisekundę y, tysiąc, tysiąc kliknięć.
Czekaj, weź auto. E, tysiąc time?
Mm, nie, milisekund, na, time, tak, co?
A, to ty też sobie ustawię, ciekawe jak to będzie szybko teraz.
E, może dziesięć tysięcy, co? Pff.
Nie no, weź, chociaż.
Jezu, dziesięć tysięcy to nawala jak pierdoła. Jak ty się tam telepiernąłeś?
Kurde, ja no. Aż, aż, aż pistolet w Brookhaven nie chce mi się strzelić.
Mm, dawaj szybciej. Mm, aha, bo ty tą helkę jeszcze stoi, patrzcie no. No kurde, ja się nie mogę tam kuźwa. A, a kogo był to dom, widziałeś?
Nie, nie.
A może się jakoś tym łóżkiem da zbugować.
Czekaj, już do ciebie lecę.
Nie, łóżkiem nie, iPhone'em nie.
Bo za bardzo nie wiem, gdzie ty jesteś.
O Jezu, no to... Aha, bo ty już lecisz. Mm. Dobra, szybciej, szybciej, dawać to.
Kurde, trafiłem w barierę, a...
Mm. Ty może boksem.
Tylko nie dam, wiesz. Nie wiem, w którym ty jesteś boksie.
No.
Bo nie pamiętam. A, już pamiętam, dobra. Lecę tam do ciebie.
Mm.
Czekaj. Lecę. Czekaj, powoli będę się zatrzymywać.
Mhm.
A już tam nie widzę.
No na razie czekaj, to może... Y, czekaj, latarkę. A widzę cię! Tutaj właśnie ten boks! Ja ciebie tutaj widzę, jesteś pode mną. Dobra, lądujesz. Ale jak ty się tam bugujesz? No bo ja nie mogę. Daj dziesięć tysięcy kliknięć. Czekaj, ja ci pomogę.
Julek. Ty chyba nie wiesz, jak się robi. O, dobra.
No jak ty to robisz? Ile ty masz kliknięć ustawionych?
Julek, F cztery i klik jakby się zatrzymasz.
Ja mam F sześć, ja mam F sześć start.
A ja mam F cztery. I jak masz tam pod, pod tym masz takie ikonki tych przedmiotów, to dajesz kursor na ikonkę tego boksa i dzieje się coś takiego.
No wiem, ja to wiem, Franek, ja to wiem, patrz no. dziesięć tysięcy kliknięć.
Ja mam tysiąc. Dlatego lecę sobie, wiesz.
No ja też, no bo jak widać, ty, ty jeszcze się nie walnąłeś, to ja wolę. Dobra, to jest.
F cztery i idę.
F sześć i idę. Kurde. Ja nie wiem, czy ja się... No nie!
Czekaj, idę zobaczyć kogo do domu. A X to jest twój. I bez przerwy ta żaba dzwoni tutaj.
<laughs> Dobra, jesteśmy w moim domu, nice, właśnie to jest to. Oh fuck. Już się zjarany.
I pierwszym razem trafiliśmy. Czekaj, żeby nie wypadł poza mapę.
O nie! Kto? Ty? Kto?
Nie no.
Czekaj, ja znam sposoby. Ktoś mi tam obrobił.
Dobra, Julek, zresetuj charakter. Pokażemy jeszcze ostatni.
Hmm? Ej, poczekaj tylko, ja chcę sprawdzić, czy mój dom jest zabezpieczony, czy jak. Dobra, jest. I nie będziecie mi tu włazić, kolesie. Mm, Poczekaj, tylko sprawdzę tutaj, o. No mógł być to mój dom, rzeczywiście. Dobra, to ja się resetuję.
Chodź.
Tylko chyba za cztery minuty musi... A, i jeszcze chcemy jeden bug wam pokazać.
Czekaj, chodź.
Pamiętasz te fajne bugi? Patrz, tym wózkiem.
Siadaj, siadaj, ale czekaj, siadaj sam.
No ja jeszcze ten koleś wlazł jakiś kryminalny, <laughs> który mi obrobił. No, tak, jeszcze to wam chcemy pokazać. No dawaj. Właśnie, to chcieliśmy wam jeszcze pokazać w tej tajemnicy Brookhaven. Yy,
Jakieś będzie.
yy, w tym szpitalu jest nie jedna taka skrywka, bo jest ich jeszcze chyba więcej, ale nie jest taka tajemnica, że przez ścianę. Coś tu jest napisane.
To została dodana w update.
Tak, to prawda. Ale przecież widać, no.
Chyba nie jest
Everyone side this time, what the bird times. The very in the report is that I cannot pinpoint the power secret however it looks. Mm, to be ever by not this world.
Historia
Maybe history will show us the way. A gdzieś ty polazł, typie? Gdzieś ty polazł? Tata. Gdzieś ty patrzę, co koleś. Jezu, jak to się mówi. Dobra, idę.
Tego Boga potrzebny jest znowu
I nawalamy! <laughs>
Klikera.
No!
O, dodali coś takiego.
O kurde! Ja pier-
No i ja jestem pod Brookhaven ogólnie. Widzicie to?
Mm. Bro. Jezus, dawaj, wypadł stąd! Ja pier- Jezus, no czekaj, też to zrobię. Jakie to jest kozackie! Widzowie, mówię wam, widzicie, ten autokliker nie ma żadnego wirusa. Ym, jest tak darmowy, trzeba wystarczy go pobrać. Jest. To jest najlepsze, że raz wyrąbało do farmy z, z środka mapy. Oj. Aha, dobra, to ja też sobie resetuję.
No nie wpadłeś pod mapę, bo cię tu nie widzę.
No jestem.
A, już jesteś. Dobra, to dawaj <laughs> jeszcze raz. Teraz na wózek. Spróbuj.
Nie, poza jest
No w sumie dobra, dawaj, <laughs> leżak.
Pamiętasz, jak wylecieliśmy w kosmos?
No wylecieliśmy. Nawet pod światem. <laughs>
O, o, tu jest, już trochę działało. O, patrz, patrz.
Nie, jakąś babę wziąłem, poczekaj, bo... X D. Dobra, czekaj, dawaj.
Dawaj, bierz mnie.
No dawaj mi, nie ty. Ej, wiesz, że wczoraj, gdy grałem z kolegą, co nie, to mordowałem jakiegoś typa, który miał y, chyba y, kupę Robuxów i wiesz co? O, wpadliśmy pod świat! O, sorry. Wpadliśmy pod świat X D. Ja pierdzielę. Ale kozak, dobra widzowie, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał i chcecie więcej tajemnic z Brookhaven. Będziemy robić jeszcze takich więcej fajnych frajdek, jak tym, jak tym bagowanie. Mm, Jezu, że jak nas wysrało. Czekaj, ja jestem... Le... Jezus, Jezus, ku... O, o, ja pierdzielę. Jezu, jak ty nawalasz. Ty, bo ja w świat teraz mogę spaść. Czekaj, czekaj, puść mnie, puść mnie. A nie. Aha, co wy odwalacie chyba, napisał. <laughs> Dobra, może czekaj, jeszcze. Stop, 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 stop. Stop. Jezus. Dobra, ostatnie, ostatnie cacko i dawaj. Bo ja mordowałam taki, wiesz co, ja, ja wczoraj mordowałam jakiegoś dypka, który miał kupę Robuxów sobie wydał. I ten, i wiesz co? Wywaliłem dwa razy z serwera, bo mnie wykikowali z tego powodu. I wiesz co? E, e, że bo, bo mu tak zacinało tą grę, że go też wywaliło, wiesz? Pamiętasz? <laughs> Kapujesz? O, o, o! Ej, byłem pod światem. <laughs> Dobra widzowie, tym razem kończymy odcinek, bo to, no mam nadzieję, że wam się spodobał. W odcinku uczestniczył y, Młody G, mój, mój stały kolega, no i chcieliśmy wam się właśnie teraz pożegnać, a więc my już się z wami żegnamy i siemano!
Siema, siema. Jeżeli chcecie następny odcinek z tajemnic Brookhaven, zostawcie pięć lajków.
No tak, to akurat musicie zostawić lajki, bo, bo my odkrywamy dużo tajemnic, bardzo na to marnujemy trochę czasu, ale robimy to dla was widzowie, a więc my się z wami żegnamy i cześć!
Jeżeli chcecie.